Okay.
Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Matias. Dzisiaj chciałem wam ogólnie pokazać fajną w miarę stronkę. Mam tutaj 100 tiketów, już uzbierałem ogólnie z 500, tylko trochę powydawałem. O co chodzi? Będziecie mieli ten link oczywiście w opisie. Słuchajcie, mówicie tak, za te tikety tutaj dodajecie na przykład, tak jak ja dodam, spend tickets, tak, o Jezu, 20 załóżmy, praktik, participate, coś takiego, mniejsza z tym, bierzecie, przepraszam, no teraz to się jakoś ten, no nie, no i ten, no i tutaj ludzie dodają te tikety, dodają, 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 no nie, i tutaj w końcu jest 100%. To jest długotrwały efekt, wiem, bardzo długotrwały, ale jak, no ja na przykład robię to w ten sposób, tak, że no robię przypuśćmy taki, prawda, myczek, że po prostu wiecie, żeby zaraz przejdziemy, jak zdobyć tikety. No przykładowo wiecie, można też klucze do gier zdobyć. Tutaj macie, na przykład do WRC, no nie każdego to interesuje. Jest do Wiedźmina, o teraz jest na przykład 80%. No i jakbym doszedł tymi 80, to może bym to zdobył. Im więcej tych ticketów, prawda, weźmiecie i zdobędziecie i no wpieprzycie, prawda, w dany, prawda, tą aplikację, czy skina, czy coś. No ja na przykład obstawiam bardzo Battleborna, bo bardzo chciałbym tą gierkę ogólnie. Ale no nie wiem, czy się to uda, czy nie, no mniejsza z tym. Słuchajcie, ten, no The Winter ma 80% na ten moment. Powiedzmy szczerze, ja tej gry nie lubię, także nie będę tego obstawiał, tak? Ludzie tutaj obstawiają po 1000 ticketów, po 2000 ktoś tu obstawił. Tutaj znowu ktoś 2000, tak dalej, tak? Jak zdobyć tikety? Tikety nie trzeba nic wysyłać, żadnych SMS-ów, nie trzeba niczego pobierać, niczego. Jedynie co wystarczy zrobić, to tak naprawdę mieć włączoną jedynie co przeglądarkę. Wchodzimy, oglądamy wideo, różne tam trailery, live'y, tak dalej, co nam się samo wybierze. W tym momencie 640 osób to ogląda. I prawda, co 780 sekund z automatu się odświeża strona i dostajecie po 20 ticketów.
780 sekund, jak przeliczyłem, to jest około 13 minut czekania. No ale jak wiecie, no w ciągu godziny mniej więcej zbiera wam się 120 ticketów. Także pomyślcie sobie, co jest 24 razy tam 12, tak? Ile to jest jednak. Także naprawdę fajna stronka, polecam. Nie zawsze coś wygracie, ale wygrać można. Tutaj nawet można Dragon Lorkę obstawiać. AWP, zaraz wam pokażę. Można nawet, czekajcie, o, Dragon Lore jest dopiero 21%, więc to jest naprawdę od groma, dopiero mało. Faktycznie tutaj się zbiera bardzo dużo, to bardzo długo, to jest bardzo żmudny efekt. Ale no wiecie, no niby ktoś tu obstawił 2000 tiketów, tak? Ale to nie znaczy, że ten, co ma na przykład 5 tiketów, może tego nie wygrać. On może to wygrać, ale ten ma tam jakieś tam 100 razy więcej szans na wygranie tego skina, tak? Tak samo można tutaj Overwatcha, tak samo, prawda, jest dopiero 6%. Ale można na przykład też, można tutaj skrzynki do Overwatcha też sobie jakieś tam, ja się na tym nie znam, bo wolę Battleborna niż Overwatcha, jeżeli mamy 4. Można kod Black Ops 3, tutaj hardware, moment, poczekajcie, bo nawet nie wiem, co to jest za bardzo. Aha, tutaj możecie sobie również różne inne TT, na przykład myszki. Widziałem, że ktoś myszkę wygrał, ale myszkę, fajna w miarę myszka. Naprawdę fajna myszka. Ile ten Speedy musiał mniej więcej obstawić, że kurczę, aż tyle ten. No mniejsza z tym, ale tutaj widziałem, że ktoś 10 tysięcy tiketów obstawił, a nie wygrał, także no nie wiem, ile ten Speedy tutaj obstawił, nie mogę go znaleźć. No ale mniejsza z tym i naprawdę, no kurczę, fajnie, tutaj chyba podkładkę też widziałem, plecak jakiś i słuchawki, także to jest chyba podkładka, tak, i to jest podkładka, także naprawdę, no zawsze te tam 100 zł byście mieli w kieszeni, tak, załóżmy. Tutaj też macie do Lola skiny, nie skiny. Tutaj na przykład macie do Sonia DJ za 20 euro wart skin. Macie też skrzynki jakieś, te tam takie, ja to się nie znam, to jest za bardzo na LoLu. Ale tak jak mówię, no kurczę, fajnie, bo są game case'y, tak. Można faktycznie coś zdobyć. Tutaj można zawsze, nie wiem, sprzedać tego Wiedźmina, jeżeli ktoś wygra, a się tym naprawdę nie interesuje. Far Cry Primal jest, Left 4 Dead.
Overfall jakiś, nie znam, o Days, też fajna gierka, ten YouTubers Live, z chęcią bym w sumie ponakręcał, nie wiem, co to jest, ale fajna gierka w miarę. Homefront The Revolution, no jedna chyba z najlepszych gierek, jakie wyszły, nie? Tak mi się ta gra podoba strasznie. No ale ja przykładowo biorę, bo już dzisiaj wrzuciłem tutaj, możecie zobaczyć nawet, tutaj 20, tutaj 120, 120, to nam daje 200, 260 tiketów obstawionych. Wczoraj chyba też coś dałem, jak dobrze pamiętam. No nie, wczoraj nie dawałem, ale dzisiaj, tak? I teraz na przykład znowu wchodzę 80, tak? Praktyki jest, ok. No i mamy ten. No i tam już widzieliście, jak to ten. Kiedyś było tak, że jakieś tam autofresze były potrzebne, nie autofresze, tak? Ale tak jak mówię, tutaj, jeżeli wam się skończy ten czas, te 780 sekund, tak? To z automatu to się odświeża, z automatu po prostu. No i wiecie, i z automatu wam się to odświeża. I to jest naprawdę fajna rzecz w sumie, tak? Bo z automatu wam się to odświeża w pewnym sensie. I wiecie, i wtedy wam tutaj tikety rosną, tak jak mówię, 20 tiketów, tak, 20 tiketów, tutaj też do Warface'a, jakieś te skinki, skórki, a w sumie zobaczę, bo widziałem tą grę też darmową na Steamie, zobaczę ją z ciekawości, może będzie fajna, może coś z tego ponagrywam. Słuchajcie, no i tak jak mówię, no fajna stronka w miarę, tak, jeżeli chodzi o ten, no ja na niej siedzę praktycznie cały czas, jak coś nagrywam, czy cokolwiek, no wiecie, no co tam, jeżeli grasz na komputerze czy coś, tak, czy nawet, nie wiem, po prostu siedzi w domu i ci się nudzi, włączasz i po prostu ci tikety same lecą co 13 minut, tak, tak naprawdę, więc mniej więcej na dobę to wychodzi z dobre 2000 tiketów, jak nie więcej, tak, jakbyś miał tak cały czas odpalony. No i w sumie co, to by było na tyle, tak? Dziękuję wam za oglądanie w tym momencie. Mam nadzieję, że się podobało, mam nadzieję, że komuś pomogłem z tą stronką. Ja sobie od razu skopiuję, żeby to wrzucić. No i tak jak mówię, no tutaj możecie sobie też pisać z różnymi ludźmi. Bo reklamy was nie interesują tak naprawdę. Miejcie to w dupie po prostu. No jak dla mnie fajna stronka, można coś ugrać, można coś wygrać. Teraz leci jakiś live z Overwatcha. Tutaj też możecie sobie na Twitterze, na Steamie coś tam ten dodać nazwę na Steamie, możecie za to zyskać 40 tiketów, udostępnić na Twitterze, możecie to udostępnić na G2A, żeby to zobaczyć po prostu. O, można sobie kliknąć, nie wiem, co tu jest dokładnie, o co w tym chodzi.
No ale mamy i ten, i mamy tutaj, prawda, tutaj mamy ten G2A, no i ten. No i myślę, że się w sumie podobało, tak? I mam nadzieję, że zostaniecie dłużej. Ogólnie będę coś nakręcał, zobaczymy co jeszcze. No nie wiem, zobaczymy jak tam czas pozwoli, tak dalej, tak? Zobaczymy co i jak. O, mamy akurat już 20 tiketów, no bo weźmy weszli w tego linka jakby, tak? No i mamy już 20 tiketów. Tak, także nieźle. Spróbujemy tutaj jeszcze przez Steama. Aha, dobra. Dobra, nieważne. Tam będę musiał jeszcze konto skonfigurować, ogólnie będę musiał konto jeszcze skonfigurować. Ale tak jak mówię, ta stronka fajna moim zdaniem. Fajnie można coś wygrać, tak ogólnie. A teraz nawet obstawię to 20 od razu tutaj. Nie lubię, ale w razie czego mogę coś nagrać. Jakby coś było. Nie mówię, że coś wygram, ale coś może. Dobra, wam dziękuję w sumie za oglądanie. Podobało się, lajka zostawiajcie, lajka, bo to motywuje. Nawet dwa lajki jak możecie. I ten, myślę, że komuś fajnie pomogłem. Z tych 30 subujących, co jest, są w sumie u mnie. No i komentujcie też, komentujcie. Tak, bo to też fajnie motywuje, takie komentowanie różne. Ten, no. Także na razie wam cześć i do zobaczenia w następnym odcinku, a w następnym odcinku nie wiem co będzie, może GTA będzie albo coś. Także na razie trzymajcie się, cześć.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.